Siema, jesteśmy w Czechach, w Małej Morawce, w Koprivinie, Ski Area. Generalnie tu jest taki bike park, a zimą po prostu ośrodek narciarski. No i w ten weekend mamy zawody enduro, tak jak zapowiadałem. Jest piątek i dzisiaj oraz jutro w sobotę mamy treningi, ponieważ tu jest taka klasyczna formuła i można trenować na OS-ach przed startem. Dlatego dzisiaj trenuję, jutro trenuję i w niedzielę mamy sam wyścig. Tutaj teraz jest pierwszy OS, najciekawszy z tych, na których do tej pory byłem. Byłem na 4 z 6, bo dwa są w ogóle w jakimś innym miejscu i nie da się na nie wyjechać wyciągiem, także dzisiaj jeżdżę sobie po tych czterech, które są osiągalne właśnie z tego krzesełka. No i ten pierwszy OS właśnie jest mega, mega ciekawy, bo jest tu po prostu strasznie stromo. Cała ta górna sekcja, która idzie aż tam, stamtąd i potem tutaj. No na kamerze oczywiście nachylenia nigdy nie widać, ale jest tu no zajebiście stromo, co tu dużo mówić, i to się tak ciągnie, tu jest właśnie taka największa ścianka. Cały czas to jest mega nachylenie tam, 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 tam. Także jak widzicie jest rozkmina. No ja sobie coś tutaj pojeżdżę i myślę, że będę normalnie nagrywał przejazdy z wyścigu, chyba można, więc raczej z treningu nie będę nagrywał, chyba że będzie coś ciekawego, to wam pokażę. Tak jeszcze swoją drogą, to sam bike park naprawdę, jak dla mnie to jest ewenement. Sama ta górka myślę, że jest mniej więcej połowa, to połowy tej wielkości co Czarna Góra dla porównania, na której ostatnio jeździłem. Zobaczcie, ile tu jest ludzi, kolejka jest chyba dłuższa niż w Czarnej Górze, tylko różnica jest taka, że tutaj na krzesełko wchodzą 3, a na niektóre 4 rowery, więc to ma trzykrotnie, czterokrotnie większą przepustowość niż Czarna Góra, bo też każde krzesełko ma haczyk na rower, a nie tylko co drugie, a i tak jest taka kolejka. I po prostu jeździ tutaj no masa ludzi. Jest piątek, to nie jest jeszcze nawet weekend, tylko piątek. Wiadomo, że tam część ma wakacje, ale jednak tutaj pełno jest też dorosłych. Także w ogóle szał. I trasek widać, że jest też pełno w tym lesie. Niesamowicie to jest wszystko zagospodarowane. No, w Polsce jeszcze czegoś takiego nie widziałem. Drugi dzień treningów i jesteśmy w końcu na OS-ie, tym na drugiej górce. I tu się coś zaczyna dziać w końcu. Są kamienie. I nawet Polaków znalazłem.
Jest tutaj Rock Garden.
Jest Rock Garden.
Polska górą.
The next morning.
Yo, jest już dzień zawodów. Jest cudowna, piękna pogoda. Nie za gorąco, nie za chłodno. Jest 6 OS-ów, ja sobie właśnie jadę na pierwszy. Powolutku. Nagram wam też wszystkie przejazdy z zawodów, tak że będziecie mieć co oglądać. Wszystkie moje błędy, wszystkie moje potknięcia.
No i widzimy się potem. Jesteśmy na górze przed pierwszym OS-em. Skończyłem się właśnie wstępnie rozgrzewać. Jeszcze sobie pojeżdżę na rowerze troszkę po tej drodze, a potem ogień. I przy okazji pokażę Wam, jak jestem tutaj przygotowany, bo generalnie przygotowanie roweru to też jest ciekawa sprawa w enduro. Tutaj nie ma jak w downhillu, że wszystko ci ogarnie tam, nie wiem, mechanik w namiocie czy ty pod autem. Tylko jest jak na maratonie, po prostu musisz być samowystarczalny. Zabroniona jest pomoc z zewnątrz, dlatego jak widzicie trzeba mieć ze sobą wszystko. I ja dzisiaj testuję wariant bez plecaczka. To są moje trzecie enduro zawody w życiu. Do tej pory zawsze jeździłem z plecaczkiem. Dzisiaj postanowiłem przetestować, czy da radę bez, bo takiej enduro nerki jeszcze nie mam. Zobaczymy, może kupię, ale dzisiaj testujemy bez. Także jak widzicie jest dętka, tutaj jest łyżka oraz pompka, tutaj jest nawet zapasowy hak do przerzutki. No jak widzicie jest batonik od Unita, jest żel od Unita i bidon Fidlocka. Wszystko spasowane po prostu co do milimetra tutaj i tutaj, ale jest generalnie dobrze, nic nie zawadza, także wszystko siedzi elegancko. No oczywiście mam nadzieję, że nie będę musiał nic z tego używać, ale przygotowanym trzeba być.
Ready? Wow.
Pojď, dávej, dávej, dávej.
Pojď, hezky, hezky, pojď!
Dwa OS-y za mną, dwa pierwsze. <clears throat> Jedynka słabo, sponiewierało mnie tam strasznie w pierwszej części. Na tych ściankach, na tych luźnych tam kamieniach. Jakieś tam podpórki, mało płynnie, także słabo. Ogólnie mam taki problem, słuchajcie, muszę się tego jeszcze nauczyć. Zawsze mam problem z pierwszym przejazdem. Ten pierwszy przejazd taki po prostu jeszcze jakbym spał wychodzi, a jest to spotęgowane tym, że tak samo jak w Świeradowie, tak samo tutaj pierwszy OS jest chyba najtrudniejszy. Są takie po prostu mega strome ścianki po luźnej nawierzchni z kamieniami, z korzeniami i to się dostaje na dzień dobry, nie ma jak się rozgrzać wcześniej tak w takim terenie. Także z tym sobie jeszcze po prostu nie radzę. Ale dwójka dla odmiany bardzo mi dobrze weszła. Tam może ze dwa zakręty troszkę za ciasno pojechałem, ale ogólnie jestem zadowolony, także mam nadzieję, że tak jak w Świeradowie teraz będzie już tylko lepiej i będziemy nadrabiać. A teraz najlepsza część, czyli żarcie. O.
Nie picio!
OS3 i 4 to były te dwa w innym miejscu. Czwórka jest w ogóle na sąsiednim bike parku. I też kurczę fajnie. To znaczy jestem z siebie zadowolony. Wydaje mi się, że było spoko. Oczywiście porównamy dopiero jak tam czasy, ale bez jakichś błędów takich widocznych, także git.
Pojď, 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 pięknie.
Pojď, pojď, pojď.
Co?
Prawie mnie dogonili.
Szybkie podsumowanie zaczynam od wyniku. Udało się wyjechać 13. miejsce w elicie i 19. miejsce wśród wszystkich zawodników, wśród wszystkich kategorii jadących na dystansie race, czyli te pełne 6 OS-ów, całą taką najdłuższą trasę wyścigu, bo oczywiście były także krótsze dystanse. W ogóle enduro w Czechach to jest dla mnie no mistrzostwo świata. W Polsce tak naprawdę ta dyscyplina wręcz bym powiedział, że nie istnieje. W ciągu roku odbywają się 3-4 może wyścigi, w tamtym roku może był jeden, a w Czechach zastaliśmy już 2 dni przed zawodami całe miasteczko kamperów, tłum ludzi, którzy jeździli, którzy trenowali, od takich małych dzieciaków, jakichś tam młodzików, żaków podejrzewam, Przez starszych, poprzez dziewczyny, facetów, no po prostu szok. Widać, że w Czechach enduro to jest dyscyplina tak naprawdę rozwinięta równoważnie na takim samym poziomie jak cross country. Z tego co widziałem, to chyba osiągnięty został limit 500 zawodników we wszystkich kategoriach, także w ogóle w głowie się to nie mieści. Ale jak wspominałem, 13. miejsce w elicie, tam po pierwszych dwóch i po następnych dwóch OS-ach jakiś krótki komentarz był. Piąty, szósty OS również pojechałem nie najgorzej. Szósty troszkę mi może tam momentami nie wyszedł, nie było jakichś wielkich potknięć, nie było gleb, ale były takie momenty mało płynne, powiem szczerze. Co ciekawe, piątka wyszła mi najlepiej ze wszystkich OS-ów. Nie spodziewałem się tego, bo ani nie była jakoś specjalnie długa, więc też nie była wytrzymałościowa. Może dlatego właśnie, że nie była też bardzo skomplikowana. I na piątce miałem 9. czas wśród wszystkich zawodników, także zdecydowanie najlepiej. Nie spodziewałem się, myślałem, że najlepiej gdzieś tam właśnie wypadnę na szóstce, która była po prostu najdłuższa, czy też może na trójce, która także była długa, ale tamte OS-y były też dość takie zjazdowe, a szóstka była trochę trudniejsza od piątki, dlatego może tak to wyszło. Sprzęt bardzo fajnie dał radę, bez żadnych defektów, bez żadnych problemów, także to też mnie niezwykle cieszy i jest to dobry prognostyk przed następnymi zawodami, które już w ten weekend w Bielsku Białej. Mamy naprawdę grubą imprezę, chyba najgrubszą imprezę enduro, pomijając Mistrzostwa Polski. Nie dość, że jest zapisanych naprawdę dużo osób, praktycznie chyba cała polska czołówka poza Sławkiem Łukasikiem, to ta impreza ma też rangę kwalifikacji na EWS-a, na taki Puchar Świata Enduro, także będzie naprawdę grube i ciekawe ściganie. Trzymajcie za mnie kciuki, no i widzimy się właśnie pewnie w materiale z Bielska, także do zobaczenia.